Jest trzydziestego pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. O godzinie czwartej dwadzieścia nad ranem funkcjonariusz policji melduje dyżurnemu, że właśnie podjął kontrolę drogową. Przeliterował numer rejestracyjny Nissana Patrola i opuścił radiowóz. Wraz z nim służbę pełniła młoda policjantka, która niedawno skończyła szkolenie. Nissan Patrol stał zaparkowany na drodze w terenie niezabudowanym, bez włączonych świateł awaryjnych. Funkcjonariusze zgodnie z instrukcją ostrożnie podeszli do pojazdu. Policjantka ubezpieczała dowódcę patrolu, który usiłował dojrzeć, czy we wnętrzu pojazdu znajduje się jakiś człowiek. Samochód był pusty, ale jego drzwi nie były zaryglowane. Policjant przyświecił latarką w okolice stacyjki. Klucz był umieszczony w gnieździe, więc być może zabrakło komuś paliwa. W samochodzie panował ogólny bałagan. Butelki po napojach, puste kubki po kawie i niesamowity smród. Tylna kanapa była zasypana ubraniami. Wyglądały jak te, które noszą myśliwi na polowaniach. Policjant postanowił zajrzeć do bagażnika. Nie otwierał go, ale przejrzysta szyba pozwalała dostrzec, co znajduje się w środku. Minęła chwila, gdy policjant odezwał się ponownie. Tym razem jego głos nie był tak spokojny jak przed momentem. Wykrzyczał do słuchawki, że pilnie. Potrzebują pomocy. Witajcie, ja nazywam się Łukasz Tusiński i zapraszam was serdecznie na najnowszy odcinek na kanale Kryminalnym. Pamiętam, gdy na placu Piłsudskiego w Warszawie ślubowałem strzec bezpieczeństwa państwa i jego obywateli nawet z narażeniem życia. To te słowa powodowały, że ciało przeszywał dreszcz. Rota ślubowania wprowadzała mnie i wielu innych młodych ludzi w inny świat. Świat, który wymagał więcej niż sam oferował. Poświęcenie, pełne oddanie się sprawie i rzetelność to cechy, które powinien mieć każdy mundurowy. Niestety realia szybko zweryfikowały marzenia o bohaterskiej służbie. Praca w policji kształtuje charakter, ale też pokazuje, jakim jest się człowiekiem. Znam osobiście wielu policjantów, którzy pomimo ciągłych kłód rzucanych pod nogi potrafili zachować w sobie człowieczeństwo, empatię i współczucie dla pokrzywdzonych.
Niestety, jak to bywa w każdej branży, również w policji są czarne owce. Ludzie nie przykładający się do pracy i obowiązków. Niestety, pomimo tego, że jest ich zdecydowanie mniej niż tych dobrych i sumiennych gliniarzy, to prasa rozpisuje się tylko o wpadkach i wypadkach oraz skandalach. Nie wynosi się na pierwsze strony gazet tych śledczych, którzy każdego dnia rozwiązują dziesiątki spraw kryminalnych. W dzisiejszym odcinku przeniesiemy się do Niemiec, do niewielkiej miejscowości, która rok temu była na paskach wszystkich dzienników informacyjnych na świecie. Zacznijmy jednak od początku. Jest dwudziesty dzień sierpnia dwa tysiące dziewiętnastego roku. W niewielkiej niemieckiej miejscowości Kusel zaniepokojony mieszkaniec zadzwonił pod numer alarmowy. W jednej z piekarni wybuchł pożar. Ogień szybko się rozprzestrzeniał i wkrótce przedostał się na wyższą kondygnację. Straż pożarna zjawiła się na miejscu zaledwie po kilku minutach od zgłoszenia i natychmiast rozpoczęto akcję ratunkową. Budynek wybudowany w latach pięćdziesiątych zamieszkiwało kilka rodzin. Parter zajmowała piekarnia i niewielki kiosk, a dwa wyższe piętra stanowiły mieszkania. Na szczęście mieszkańcy szybko zorientowali się, że doszło do pożaru. Rygorystyczne przepisy zmuszające mieszkańców do montowania systemów ostrzegania przed dymem i czadem zadziałały. I zanim ogień zajął pierwsze mieszkanie, mieszkańcy całej kamienicy byli już na zewnątrz. Straż po kilkugodzinnej akcji opanowała ogień i pożar udało się ugasić. W całym nieszczęściu nikt nie ucierpiał fizycznie, choć straty materialne, no i te psychiczne były pokaźne. Wszystko wskazywało na to, że do zapruszenia ognia doszło w piekarni. Być może doszło do jakiejś awarii, może elektryka lub jakiś sprzęt zwarł i doszło do tragedii. To miała wyjaśnić komisja, która następnego dnia rozpoczęła postępowanie. Szybko ustalono, że źródło ognia powstało tam, gdzie nie miało prawa powstać. Ktoś celowo oblał jakąś substancją wyposażenie i podłożył ogień. Pytanie, kto to zrobił? Konkurencja? To było mało prawdopodobne. W miasteczku od lat funkcjonowało kilka piekarni, a ich właściciele nie mieli powodów, aby ze sobą rywalizować o klientów. Zatem zemsta, porachunki? Śledczy musieli przyjrzeć się właścicielowi.
Andreas S. był znany w mieście. W przeszłości prowadził kilka interesów, ale za każdym razem kończyło się ogłoszeniem upadłości. Tym razem również interes mu nie szedł. Szybko popadł w długi, nie opłacał faktur, znalazł się na skraju bankructwa. Pożar lokalu mógł odwrócić złą kartę, bo polisa zakładała sto czterdzieści tysięcy euro odszkodowania. Dalsze ustalenia potwierdziły podejrzenia śledczych. Nie doszło do włamania, a szyby w momencie wybuchu pożaru nie były uszkodzone. W przeciwnym razie załączyłby się alarm antywłamaniowy, który był jednym z wymogów zawarcia polisy. Dowody obciążały właściciela, który w końcu przyznał się do podpalenia własnego biznesu. Sprawa trafiła do sądu, a ten skazał go na karę więzienia w zawieszeniu. Jednak nakazał naprawienie szkody, czyli zwrot kosztów za remont uszkodzonej kamienicy. Mężczyzna poza pracą w piekarni był też myśliwym. Posiadał licencję oraz zezwolenie na broń. Wraz z kolegami z koła wyruszał na polowania i w ten sposób dorabiał, sprzedając mięso. Ale prawomocny wyrok sądu niósł za sobą pewne konsekwencje. Karany nie mógł mieć pozwolenia na broń oraz licencję myśliwego. Bez tego mężczyzna stracił możliwość zarabiania. Andreas S. nie miał jednak zamiaru poprzestać. Choć oddał licencję i broń, którą zakupił kilka lat wcześniej, to nie zamierzał przestać polować. Z tym, że teraz nie był już myśliwym, tylko kłusownikiem. Aleksander K. miał dwadzieścia dziewięć lat. Od ośmiu pracował w policji miasta Kaiserslautern. Od początku służby marzył o tym, aby pracować w patrolu drogowym. Uwielbiał samochody, pasjonował się wyścigami Formuły jeden. Sam marzył o tym, aby kiedyś zasiąść za kierownicą samochodu rajdowego. Teraz skupiał się jednak na ściganiu piratów drogowych i notował w tym zakresie całkiem imponujące wyniki. Od niedawna dołączyła do niego dwudziestoczteroletnia Jasmin B. Dziewczyna dopiero rozpoczęła swoją przygodę z mundurem. Kilka miesięcy wcześniej zakończyła obowiązkowe, wielomiesięczne praktyki, podczas których uczyła się zawodu. Teraz samodzielnie mogła pełnić służbę. Jasmin i Aleksander dobrze się dogadywali. Choć pracowali jako partnerzy od kilku tygodni, szybko złapali nić porozumienia. Mieli wiele wspólnych tematów, oboje nie mieli życiowych partnerów i zobowiązań. W komendzie plotkowano, że być może niebawem ogłoszą, że są parą. Nic w tym dziwnego. Oboje byli młodzi i atrakcyjni, choć w takich układach lepiej pozostać znajomymi.
trzydziestego stycznia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku o godzinie dwudziestej drugiej wyruszyli w kolejny patrol. Nocna zmiana z niedzieli na poniedziałek z reguły była nudna. Mało samochodów poruszało się po drogach, a jak już ktoś jechał, to albo z, albo do pracy. Dlatego postanowili objechać znacznie większy teren. Być może na wioskach uda się zatrzymać nietrzeźwego kierującego i wpadnie jakaś premia. Z komendy w Kaiserslautern wyruszyli autostradą numer sześć, a następnie zjechali na drogę sześćdziesiąt dwa w kierunku miejscowości Kusel. Służba mijała spokojnie. Nic wielkiego się nie działo. Kilka drobnych przewinień kierowców skończyło się pouczeniem, jeden niesforny małolat w sportowym aucie dostał mandat. Zegarek wskazywał chwilę po godzinie czwartej. Ośmiogodzinna służba kończyła się o szóstej nad ranem, więc Aleksander zawrócił radiowóz i patrolowym tempem ruszyli w powrotną drogę. Gdy jechali między miejscowościami, zauważyli stojący na poboczu samochód. Duży, terenowy Nissan stał częściowo na jezdni, w dodatku miał wyłączone światła. To stanowiło realne zagrożenie w ruchu drogowym, więc musieli zareagować. W oznakowanym radiowozie włączyli światła uprzywilejowania. Dwójka policjantów wysiadła ostrożnie i z zachowaniem zasad bezpieczeństwa podeszli do samochodu. W środku nikogo nie było. Auto było brudne od błota i wszystko wskazywało na to, że jechał nim myśliwy. W bagażniku znajdowały się martwe zwierzęta. W pewnym momencie Jasmin skierowała swoją latarkę w kierunku pola i zauważyła dwóch mężczyzn stojących w bezruchu. Obok nich leżała zastrzelona sarna. Szybko stało się jasne, że nie mają do czynienia z myśliwymi, a z kłusownikami, którzy bez zezwolenia polują na zwierzęta, a później handlują mięsem. Ten proceder przynosi wielotysięczne zyski, a służba leśna i policja usiłuje eliminować z rynku niezbadane mięso. Funkcjonariusz podszedł do tych mężczyzn i poprosił o dokumenty. Jeden z nich, Andreas S., miał przy sobie dowód osobisty, który wręczył policjantowi. Aleksander skierował się w stronę radiowozu, aby sprawdzić dane w systemie, a Jasmin legitymowała drugiego mężczyznę. W pewnym momencie Aleksander powiedział, że ma w samochodzie aktualną licencję i może wyjaśnić sprawę. Stwierdził, że ma również zgodę na polowanie i właśnie kończył zabierać ze sobą zdobycz. Jasmin podeszła z nim do Nissana. Trzydziestoośmiolatek otworzył tylne drzwi i sięgnął między porozrzucane ubrania. Po chwili wynurzył się z wnętrza pojazdu, ale zamiast licencji trzymał w ręce strzelbę.
Zanim policjantka zdążyła zareagować, ten oddał strzał, trafiając dziewczynę prosto w twarz. Strzał z tak bliskiej odległości musiał być śmiertelny. Policjantka padła martwa, a w tym czasie drugi z mężczyzn, trzydziestodwuletni Florian V., podbiegł do samochodu i wyciągnął Mausera. Orientując się w sytuacji, drugi z funkcjonariuszy wezwał przez radiopomoc, informując, że doszło do strzelaniny. Wydobył broń z kabury i oddał czternaście strzałów w stronę napastników. Niestety żaden nie dosięgnął celu. Za to kanonada wystrzelona w jego stronę raniła go ośmiokrotnie. Cztery kule trafiły w kamizelkę kuloodporną, natomiast cztery kolejne w głowę. Aleksander również padł martwy, a sprawcy w popłochu uciekli. Po kilku minutach na miejsce dojeżdżały kolejne radiowozy. Ratownicy medyczni byli bezradni. Jedna z ofiar nie miała praktycznie głowy, druga również już nie żyła. Rozpoczęła się akcja zakrojona na szeroką skalę. Każdy funkcjonariusz chciał dopaść mordercę swoich kolegów. Policja zarządziła blokady dróg, a na niebie pojawiły się śmigłowce. Doskonale wiedzieli, jakiego samochodu szukają. Patrol podał numer rejestracyjny, a także markę i kolor. Nissan Patrol nie mógł odjechać daleko, bo ostatni kontakt z dowódcą miał miejsce trzydzieści minut wcześniej. Aby przekroczyć granicę z Francją, sprawcy potrzebowali około godziny, ale być może wcale tam nie jechali. Oględziny miejsca morderstwa przyniosły kolejne ustalenia. Co prawda numer rejestracyjny pochodził z Nissana, ale zupełnie innego rocznika, to dowód osobisty na nazwisko Andreas S. nie był już fikcyjny. Sprawcy uciekli, zapominając o tym, że wręczyli policjantowi dokument tożsamości. Na tej podstawie grupa uzbrojonych antyterrorystów przeprowadziła szturm na dom Andreasa S. Mężczyzna nie udawał, że jest zaskoczony. Wiedział, że prędzej czy później śledczy go wytropią. Nie wiedział, że zrobią to tak szybko. Gdyby dali mu jeszcze kilka godzin, mężczyzny już dawno nie byłoby w kraju. Sprawca trafił w ręce policji. W jego domu odnaleziono siedemnaście jednostek broni palnej, kilkaset sztuk amunicji i truchła dwudziestu dwóch jeleni i saren. Andreas S. żył z kłusownictwa. Zarabiał na tym niemałe pieniądze i wolał zabić, niż dać się złapać na gorącym uczynku.
W toku czynności przyznał się do winy, ale twierdził, że zabił w samoobronie. Według jego wersji to funkcjonariusz bez ostrzeżenia zaczął strzelać, a on, bojąc się o własne życie, odparł ogień. Jednak sekcja zwłok obaliła tę wersję. W ciele funkcjonariusza znajdowały się kule z dwóch różnych jednostek broni. Zatem nie tylko Andreas S. oddawał strzały, ale musiał to też robić jego kolega Florian V. Przynajmniej jedna z kul, która dosięgła głowy, została oddana z bliskiej odległości. Pocisk, który zabił policjantkę, również został wystrzelony z bardzo bliska. Zatem nie było to typowe morderstwo, a egzekucja. Florian V. nie przyznał się do winy. Powiedział, że przyglądał się sytuacji, ale nie uczestniczył w niej. Potwierdził tylko, że został najęty przez Andreasa, aby pomóc mu w zbieraniu upolowanych zwierząt. Ale w końcu Florian V. poszedł po rozum do głowy i zgodził się na współpracę z policją, co pozwoliło mu zmniejszyć wyrok. Decyzją sądu Andreas S. ma spędzić w więzieniu resztę życia bez możliwości ubiegania się o przedterminowe zwolnienie. Drugi ze sprawców w zamian za obszerne zeznania usłyszał wyrok dożywotniego pozbawienia wolności z możliwością ubiegania się o zwolnienie po piętnastu latach. Wyrok nie jest prawomocny. Aby ukryć przestępstwo, za które groziła znacznie niższa kara, sprawcy zamordowali dwie osoby, za co spędzą w więzieniu resztę życia. Przynajmniej jeden z nich. Czasem trudno zrozumieć, czym kieruje się człowiek. Na moim Instagramie znajdziecie zdjęcia z tej sprawy, a ja już się z wami żegnam. Spokojnego i bezpiecznego tygodnia. Do usłyszenia.